Siedmioletni chłopiec odmówił opuszczenia pokoju swojej małej siostry w nocy. Kiedy ojciec postanowił sprawdzić, co się dzieje, powód przeraził go do szpiku kości. Zielona Góra zasypiała tamtego styczniowego wieczoru pod grubą warstwą śniegu. Cisza ulic była przerywana jedynie odgłosami pękających pod stopami sopli lodu i skrzypieniem dachów pod ciężarem białego puchu. W domu rodziny Nowaków panował porządek. Marek i Karolina właśnie kończyli zmywanie po kolacji, podczas gdy ich siedmioletni syn Piotr układał książki na półce, a trzyletnia Ania tuliła swojego pluszowego misia, gotowa do snu. Piotr od zawsze był dzieckiem spokojnym, uporządkowanym. Każdego wieczoru samodzielnie mył zęby, układał zabawki w równych rzędach i kładł się spać dokładnie o tej samej porze, 19:30. Zawsze w swoim pokoju, zawsze pod tą samą kołdrą w czerwone samochodziki. Ale tej nocy było inaczej. O 19:20 Piotr pojawił się w drzwiach pokoju rodziców, niosąc swój poduszka, ulubiony koc w gwiazdy i misia, którego zwykle zostawiał na półce. Piotrku, co się stało? Zapytała Karolina, zaniepokojona jego nietypowym zachowaniem. Chcę spać u Ani, odpowiedział chłopiec, omijając ich wzrok i kierując się w stronę pokoju siostry. Marek wstał z fotela, podszedł do syna i lekko go zatrzymał. Synu, wiesz, że każdy ma swój pokój. Ania już śpi, nie wolno jej przeszkadzać. Chodź, odprowadzę cię do siebie. Piotr zacisnął dłonie na kocu. Nie mogę. Ona mnie potrzebuje. W jego głosie nie było buntu, ani złości. Był cichy, niemal szeptem, ale stanowczy. Marek spojrzał na Karolinę, która wzruszyła ramionami. Nigdy wcześniej nie słyszeli takiego tonu u swojego syna. Zaskoczeni, pozwolili mu zostać. Karolina zerknęła do pokoju dzieci tuż przed północą. Oboje spali, Piotr na materaku obok łóżeczka Ani, zwinięty w swoim kocu, z ręką wyciągniętą w stronę siostry, jakby chciał jej dotknąć w razie potrzeby. Karolina uśmiechnęła się, choć w jej sercu zrodził się cień niepokoju. To tylko dziecięca wyobraźnia, pomyślała, gasząc światło. Ale następnego wieczoru było tak samo. I kolejnego. Piotr nie wrócił do swojego pokoju ani razu przez kolejne 3 dni. Marek próbował go przekonać, nawet delikatnie nakazać, ale chłopiec patrzył na niego tylko cicho, nie spuszczając wzroku z drzwi do pokoju Ani. Czemu to robisz, Piotrek? Zapytał któregoś wieczoru Marek, siadając obok syna na podłodze. Ona się boi, odpowiedział krótko chłopiec. Ale jak jestem, to się nie boi. Nie chciał mówić więcej. A może nie umiał.
Trzeciej nocy Marek położył się wcześniej niż zwykle. Zmęczenie tygodnia dawało o sobie znać. Ale coś go obudziło około 2:00 w nocy. Nie dźwięk, nie krzyk, coś bardziej instynktownego, jakby niepokój zagnieździł się w jego klatce piersiowej. Wyszedł z sypialni, ostrożnie stąpając po zimnej podłodze. Drzwi do pokoju dzieci były lekko uchylone. W środku panował półmrok, tylko mała lampka w kształcie księżyca rzucała blade światło na ścianę. Zanim jeszcze zajrzał do środka, usłyszał dźwięk. Cichy, stłumiony chichot. Kroki, jakby ktoś chodził boso po dywanie. Serce zabiło mu szybciej. Otworzył drzwi szerzej. Piotr i Ania nie spali. Siedzieli razem na podłodze, skuleni, oboje patrzyli w ten sam punkt, narożnik pokoju, tam gdzie ściana stykała się z szafką na zabawki. Ich twarze były nieruchome, skupione, jakby coś tam widzieli, choć Marek nie dostrzegł niczego. Co tu się dzieje? Zapytał, podchodząc szybko. Piotr objął Anię ramieniem. Nic. Ale nie możesz tu wchodzić. Ona się nie lubi, kiedy dorośli patrzą. Kto? Dziewczynka. Smutna dziewczynka. Marek poczuł chłód, jakby przeciąg przeszedł przez pokój, choć okna były zamknięte. Ania wtuliła się w brata i zamknęła oczy, jakby próbowała nie słyszeć rozmowy. Marek odruchowo sprawdził temperaturę grzejnika, był gorący, a mimo to czuł, jak jego skóra pokrywa się gęsią skórką. Nie spał do rana. Cały czas słuchał, czy znów nie usłyszy kroków, śmiechu, czegokolwiek. Ale nic się już nie wydarzyło. O świcie, gdy z kuchni dobiegał zapach kawy, Marek siedział przy stole, wpatrując się w drzwi pokoju dzieci, jakby próbował zrozumieć coś, czego nie da się pojąć. Od nocy, kiedy Marek zobaczył dzieci patrzące w pusty kąt pokoju, dom zmienił się niepostrzeżenie. Nie było już w nim tej samej ciszy co wcześniej, teraz była to cisza napięta, nienaturalna, jakby coś ukrywało się w ścianach, nasłuchiwało, czekało. Piotr pozostał w pokoju siostry. Nie trzeba go było już o to pytać, każdego wieczoru sam rozwijał materac, układał poduszkę, kładł się z oczami utkwionymi w ten sam punkt, milczący, ale czujny. Jego twarz straciła dziecięcą miękkość. Była zbyt skupiona, zbyt dojrzała jak na siedmiolatka. Odpowiadał krótko na pytania, a najczęściej w ogóle ich unikał. Karolina próbowała go zachęcać do rozmowy, podsuwając jego ulubione zabawy, próbując uśmiechem złamać skorupę milczenia, ale wszystko odbijało się od niego jak od szkła. Ania też się zmieniła. Zawsze pogodna, rozmowna, teraz budziła się każdej nocy z płaczem. Zdarzało się, że nagle zastygała w zabawie, patrząc za ramię, jakby coś lub kogoś zobaczyła. Gdy Karolina zapytała ją, co się stało, dziewczynka tylko szeptała: Piotr mówi, że to nic.
Nic, ale jej oczy były pełne strachu. Rysowała mniej, przestała bawić się misiami. Tylko ten jeden, którego trzymała każdej nocy przy sobie, pozostał jej kompanem. Reszta zabawek leżała zapomniana, a niektóre nawet odwrócone twarzami do ściany, jakby dzieci nie chciały, by coś na nie patrzyło. Marek próbował wytłumaczyć to sobie i żonie jako fazę przejściową. Może dzieci zbyt dużo się nasłuchały w przedszkolu. Może Piotr wyczuwał coś w zachowaniu dorosłych, coś, co mu się nie podobało i reagował na swój sposób. Ale te tłumaczenia nie wystarczały, gdy po raz kolejny o 2:00 nad ranem usłyszał delikatne stukanie. Nie dochodziło z drzwi ani z okna. To było coś jak miękki dźwięk paznokcia drapiącego drewno, rytmiczny, wytrwały. Gdy podchodził do drzwi pokoju dzieci, odgłos ustawał. Ale potem pojawiał się znów, z innego kąta. I znów cichu. Trzeciej nocy, kiedy Marek znów usłyszał te dźwięki, nie wszedł do pokoju od razu. Zatrzymał się na korytarzu, przy uchylonych drzwiach i słuchał. Było cicho, ale potem usłyszał głos Piotra, szeptem, ale wyraźnie. Nie możesz jej zabrać. Obiecałem. Obiecałem, że będę tu co noc. Nie odpowiedział nikt. A przynajmniej nie tak, by Marek usłyszał. Ale Piotr zamilkł, jakby jednak coś do niego przemówiło. I po chwili usłyszał płacz Ani, niegłośny, bardziej jak szloch tłumiony przez poduszkę. Rano Karolina odkryła, że jedna ze zabawek leżała rozczłonkowana pod oknem, pluszowy królik, którego Ania kiedyś bardzo lubiła. Jego głowa była osobno, a nogi wyglądały, jakby zostały oderwane z premedytacją. Dziewczynka nie chciała nic o tym mówić, tylko powtarzała, że to zły królik, który patrzył. Z każdym dniem napięcie w domu rosło. Marek stawał się coraz bardziej nerwowy, Karolina prawie nie jadła, a Piotr zdawał się coraz bardziej zanurzać w świecie, którego dorośli nie rozumieli. Jego rysunki zmieniły się. Tam, gdzie wcześniej były kolorowe domki i słońce, teraz pojawiały się ciemne postacie bez twarzy, długie cienie i dziewczynka w sukience, stojąca samotnie w rogu. Karolina, przeglądając jeden z tych rysunków, poczuła coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła, czysty, instynktowny lęk. A potem odkryła coś jeszcze. Każdy rysunek miał tę samą sygnaturę, maleńki krzyż w prawym dolnym rogu. Nie taki zwykły, dziecięcy krzyżyk. To był stary symbol, podobny do tych, które widywała w książkach o religii ludowej. Żaden nauczyciel nie mógł go Piotrowi pokazać. Marek, zaniepokojony stanem psychiki dzieci, zapisał się na wizytę do pediatry, ale w dzień wizyty Piotr się rozchorował. Gorączka, dreszcze, nie chciał wstać z łóżka. Trzymał Anię za rękę i szeptał coś do niej przez sen. Kiedy Marek próbował go odłączyć, chłopiec złapał go za przegub z siłą, która nie wydawała się możliwa u siedmiolatka. Nie zostawiajcie jej samej, powiedział z zamkniętymi oczami, jakby mówił przez sen.
Ona wtedy przychodzi. Ona lubi, jak Ania płacze. Karolina zaczęła płakać. Jej ręce trzęsły się, gdy zbierała zabawki z pokoju, próbując przywrócić mu normalność. Ale pokój wydawał się już inny. Ściany były te same, meble też, ale powietrze było jakby cięższe. Czasem, gdy Marek przechodził obok, czuł zapach, jakby starego kurzu, wilgoci, czegoś, co nie pasowało do nowoczesnego domu. Okna były szczelne. Grzejniki działały. A jednak pokój Ani nocami był o wiele zimniejszy niż reszta domu. W końcu Karolina zaproponowała, by dzieci spały razem w ich sypialni. Piotr odmówił. Powiedział, że jeśli opuści pokój, wszystko zacznie się na nowo. Marek chciał zapytać, co to znaczy, ale syn już więcej nie powiedział. Spojrzał tylko na niego z powagą, która bolała. W tamtą noc Marek nie spał. Usiadł w kuchni z kubkiem herbaty i przez kilka godzin wpatrywał się w światła ulicznych latarni. O 3:00 nad ranem usłyszał skrzypienie. Tym razem nie próbował sobie wmawiać, że to tylko dom. Wstał i bez słowa ruszył korytarzem. Zatrzymał się przed drzwiami dzieci, dotknął klamki, ale nie otworzył. Nie był gotów zobaczyć, co mogło tam być. Jeszcze nie. Rano po kolejnej niespokojnej nocy Marek nie poszedł do pracy. Wziął urlop, nie mówiąc żonie całej prawdy. Czuł, że coś wymyka się spod kontroli, nie tylko zachowanie dzieci, ale coś głębszego, jakby sama przestrzeń domu stawała się inna. Spojrzenia Piotra, cisza Ani, chłód w pokoju, dźwięki. Marek nie umiał tego nazwać, ale jego ciało reagowało na te sygnały instynktownie. Przez całe życie nie był przesądny. Inżynier, twardo stąpający po ziemi, człowiek faktów. Ale teraz miał wrażenie, że te fakty przestały wystarczać. Kiedy Karolina zabrała Anię do przychodni na kontrolę, a Piotr spał zmęczony po gorączce, Marek został sam. Przez kilka minut siedział w kuchni, stukając palcami o blat stołu, a potem wstał i ruszył w stronę pokoju dzieci. Przez chwilę tylko stał, patrząc na drzwi, po czym wszedł powoli. Powietrze było nieruchome, ciężkie, z lekką wonią wilgoci. Słońce wpadało przez zasłony, rzucając żółte pasy światła na podłogę. Wszystko wyglądało normalnie, a jednak coś go pchało do działania. Zaczął metodycznie, przesunął zabawki, zajrzał za szafkę, pod łóżeczko. Przez chwilę zastanawiał się, czy szuka czegokolwiek konkretnego, ale wiedział, że nie. To było bardziej jak szukanie odpowiedzi ukrytej poza zasięgiem zmysłów. Otworzył szuflady, przeglądał ubranka Ani, a potem zatrzymał się przy oknie. Zauważył, że berło łóżeczka dotyka niemal bezpośrednio jednej ze ścian.
Coś go tknęło. Złapał za mebel i delikatnie go przesunął. Za łóżeczkiem była ściana jak każda inna, biały tynk, lekko popękany przy podłodze. Ale na wysokości kolan Marek zauważył coś dziwnego, cienką pionową szczelinę, niemal niewidoczną na pierwszy rzut oka. Przesunął palcem, była tam linia, której nie powinno być. Nachylił się i zapukał. Dźwięk nie był głuchy jak przy pełnej ścianie. Coś było za nią. Bez dłuższego zastanowienia Marek pobiegł po śrubokręt i mały młotek. Ostrożnie podważył róg tynku i odsunął fragment panelu. Tynk odpadł z łatwością, jakby miejsce to było wcześniej ruszane. Za płytą kryła się niewielka wnęka, niemal jak nisza ukryta w murze. W środku panował półmrok, ale Marek dostrzegł coś, co przypominało kartony, zawiniątka, starą tkaninę. Wyjął pierwsze pudło. Było pokryte kurzem, a jego powierzchnia zbutwiała od wilgoci. Delikatnie je otworzył. W środku znajdowały się przedmioty dziecięce, stara grzechotka z drewna, wełniana czapeczka, kilka zdjęć w czarno-białym formacie. Jedno z nich przedstawiało dziewczynkę stojącą w oknie, z długimi warkoczami i melancholijnym spojrzeniem. Obok niej chłopiec, starszy, z ręką na jej ramieniu. Marek poczuł ukłucie niepokoju, twarz dziewczynki była znajoma, jakby widział ją już gdzieś, może w jednym z rysunków Piotra. Drugie pudełko zawierało zeszyt w twardej oprawie, owinięty cienką tasiemką. Otworzył go i zobaczył zapisane kartki. Był to dziennik. Data na pierwszej stronie, luty 1975 rok. Pismo drobne, staranne. Właścicielką była kobieta o imieniu Halina. Z kontekstu wynikało, że mieszkała w tym domu. Miała córkę, Lenę, chorą na rzadką neurologiczną przypadłość, która powodowała ataki, halucynacje i izolację. Pisze o tym, jak Lena przestała mówić, jak jej brat, Michał, nie odstępował jej na krok. O samotności, strachu, milczeniu. I o tym, że Lena nocami rozmawia z kimś, kogo nie ma. W kolejnych wpisach pojawiają się opisy coraz bardziej niepokojące. Lena rysuje krzyże, mówi, że ktoś do niej przychodzi, że mama go nie widzi. Halina notuje, Michał mówi, że Lena się nie boi, dopóki on nie śpi. Serce Marka biło szybciej. Przewrócił kolejne strony. Ostatni wpis datowany był na 3 sierpnia 1976 roku. Nie wiem, gdzie są. Michał nie wrócił z lasu. Lena zniknęła. Wszędzie ich szukają. Mój dom jest martwy.
Marek zamknął dziennik drżącymi rękami. Na chwilę usiadł na podłodze, oddychając głęboko. To nie była historia, którą opowiada się przy kominku. To była rzeczywistość zamknięta w murach ich domu. Powoli spojrzał w stronę kąta, na który dzieci patrzyły nocami. W tym samym miejscu stała wcześniej szafka. Teraz był pusty. Jasne światło dnia nie usuwało ciężaru tej przestrzeni. Wydawało się, że ściany chłoną dźwięki, a sam pokój patrzy na niego. Marek zamknął wnękę, zakrył ją taśmą malarską i zasunął mebel z powrotem. Schował dziennik i zdjęcia do szuflady w swoim biurku, nie mówiąc nic Karolinie. Tego dnia nie odezwał się wiele. A gdy Piotr wrócił do siebie i spojrzał mu w oczy, Marek po raz pierwszy miał wrażenie, że syn wie dokładnie, co zostało odnalezione. Karolina od samego rana była spięta. Marek nie wspomniał jej ani słowem o znalezisku ukrytym w ścianie, ale coś w jego spojrzeniu, w jego zachowaniu wzbudziło w niej niepokój. Milczał przy śniadaniu, nie odzywał się, kiedy pakowała Anię do przedszkola, a gdy zapytała, czy wszystko w porządku, tylko skinął głową. To nie był ten sam mężczyzna, z którym dzieliła życie. W jego oczach było coś nieobecnego, jakby nie tylko on, ale i dom, powoli wymykał się spod kontroli. Piotr również milczał. Od kilku dni mówił więcej, ale dziś, po powrocie z przedszkola, zamknął się w pokoju Ani, siadając na podłodze z podkulonymi nogami. Karolina, obserwując go przez uchylone drzwi, zauważyła, że chłopiec nie patrzy już na ścianę, teraz spoglądał w sufit, jakby coś się tam zmieniło. Ania, zupełnie odmieniona od swojej pogodnej natury, usiadła obok niego, nie mówiąc nic. Tylko trzymała się jego ręki kurczowo, jakby od niej zależało jej bezpieczeństwo. Tego wieczora Karolina nie wytrzymała. Kiedy Marek położył dzieci spać i zgasił światło w ich pokoju, zeszła z nim do kuchni i zmusiła go do rozmowy. Powiedziała wprost, że coś się dzieje. Że dzieci są inne. Że ona też czuje obecność w domu, której nie potrafi zrozumieć, ale która sprawia, że nie potrafi zasnąć bez zapalonej lampki. Że nocami słyszy dźwięki, których nie ma prawa być. Że czasem, kiedy przechodzi przez korytarz, czuje, jakby ktoś za nią szedł. A najbardziej niepokoi ją to, że jej własny mąż zachowuje się, jakby coś wiedział, ale bał się to wypowiedzieć. Marek długo milczał, aż w końcu wyjął z szuflady dziennik Haliny. Położył go na stole, obok zdjęcia Leni i Michała. Słowa same nie przychodziły, ale nie musiały, wystarczyło, że Karolina przeczytała kilka pierwszych stron. Jej dłonie zaczęły drżeć, a twarz pobladła. Gdy doszła do ostatniego wpisu, spojrzała na Marka z niedowierzaniem. Mówisz, że to wydarzyło się tutaj? W tym domu? Marek skinął głową. W tym pokoju, dodał cicho. Tam, gdzie śpi Ania. Karolina zakryła usta dłonią, próbując opanować łzy.
Strach, który wcześniej był tylko przeczuciem, teraz nabrał kształtu. Historie z przeszłości, duchy dzieci, które zniknęły, dziewczynka, która mówiła z kimś, kogo nikt nie widział, to wszystko stało się zbyt realne. Chciała natychmiast spakować dzieci i wyjechać, ale Marek ją powstrzymał. Nie z powodu rozsądku. Nie dlatego, że nie wierzył. Ale dlatego, że Piotr powiedział coś, co nie dawało mu spokoju. Powiedział, że jeśli opuści ten pokój, wszystko zacznie się na nowo. Że tylko on może ją powstrzymać. Że ta dziewczynka przychodzi tylko wtedy, gdy Ania jest sama. Karolina spojrzała na niego z przestrachem. Myślisz, że to Lena? Marek nie odpowiedział. Ale w głębi duszy wiedział, że tak. Dziewczynka z fotografii, z dziennika, z rysunków Piotra. Ta sama, której spojrzenie znał już aż za dobrze. Odtąd każde skrzypnięcie, każdy cień rzucany przez lampę, każde niespodziewane ochłodzenie w domu było interpretowane na nowo. Nic nie było przypadkiem. Tego samego wieczoru Marek zainstalował termometr elektroniczny w pokoju dzieci. Nie mówił nikomu, ale zapisał odczyty w telefonie. Przez kolejne 3 noce rejestrował zmiany. Temperatura w pokoju Ani spadała do 14 stopni Celsjusza między drugą a trzecią nad ranem, podczas gdy reszta domu miała stabilne 21. Żadne okno nie było otwarte. Grzejniki działały. Nie było przeciągów. Ale coś wychładzało ten pokój o tej samej porze, noc po nocy. Czwartej nocy Karolina usłyszała dźwięk, który śnił się jej od dziecka, delikatny, jednostajny śmiech dziecka, ale bez radości, bez życia. Przeciągły i zimny, jakby wydobywał się z gardła istoty, która tylko udaje, że jest dzieckiem. Zerwała się z łóżka i pobiegła do pokoju dzieci. Marek już tam był. Stał bez ruchu przy wejściu, patrząc na swoje dzieci, które siedziały na podłodze z otwartymi oczami, wpatrzone w ciemność w kącie. Ania mówiła coś przez sen, ale były to tylko szeptane, niezrozumiałe słowa. Piotr, nie odwracając się do nich, powiedział. Ona już nie prosi. Ona patrzy. Karolina nie zrozumiała. Marek zrozumiał aż za dobrze. Od tamtej pory nie próbował już tłumaczyć niczego racjonalnie. Zaczął szukać informacji o rodzinie Haliny, o Leni, o zaginięciu dzieci w 76 roku. Ale dokumenty były skąpe. Zgłoszenie zaginięcia, brak świadków, umorzone śledztwo. Żadnych zdjęć poza tym, które miał. Żadnych krewnych w aktach. Jakby dom sam wymazał historię. Pewnego wieczoru Piotr przyszedł do nich sam. Usiadł przy stole, z twarzą bladą i zmęczoną.
Nie możemy stąd odejść. Jeszcze nie. Jeśli ją zostawimy, będzie zła. A jak się złości, to wszystko staje się gorsze. Dla Ani. Marek zapytał. Kim ona jest, Piotrze? Chłopiec popatrzył na nich poważnie. Dziecko, które mówiło jak dorosły. Lena. Tak się nazywa. Ale już prawie nie pamięta, kim była. Tylko czasem. Kiedy Ania śpi i ja jestem obok, ona przypomina sobie, że była smutna. I że brat ją kochał. Marek nie mógł oddychać. Nie ze strachu, ale z czegoś głębszego, współczucia. Ta istota, ten cień w ich domu, może to nie był tylko straszak. Może to było coś opuszczonego, zagubionego w czasie i przestrzeni. Ale jedno wiedział na pewno. To musiało się zakończyć. I musieli znaleźć sposób, by pozwolić Leni odejść. Decyzja dojrzewała w Marku powoli, choć z każdym dniem stawała się coraz bardziej nieunikniona. Nie miał już żadnych złudzeń. To, co działo się w ich domu, nie było efektem wyobraźni dzieci, ani nerwicą lękową, ani stresem. To było coś głębszego, coś, co żyło między murami, coś, co oddychało w tych samych ścianach, w których śmiała się i płakała jego rodzina. Po rozmowie z Piotrem Marek spędził całą noc przy biurku, przeglądając stare mapy archiwalne Zielonej Góry, próbując dowiedzieć się czegoś więcej o przeszłości ich domu. Ale wszystkie tropy prowadziły donikąd. Dom został przebudowany w latach 90., wcześniejsze plany były szczątkowe, a nazwisko Haliny nie pojawiało się w żadnym oficjalnym rejestrze mieszkańców z tamtego okresu. Jakby jej istnienie było cieniem, zapisem szeptu. Karolina, mimo oporu, zaczęła rozważać wyjazd. Ich życie przestało być życiem, a stało się czekaniem na kolejną noc, na kolejne dźwięki, na kolejny rysunek Piotra, w którym Lena przybierała nowe kształty. Ale chłopiec, choć coraz bardziej wyczerpany, wciąż trwał przy swoim. Nie pozwalał nikomu przebywać samemu w pokoju Ani i prosił, by nie wynoszono z niego żadnych przedmiotów. Wszystko miało pozostać tak, jak było. Ona musi zobaczyć, że nic się nie zmienia. Że wciąż tu jesteśmy, mówił. Zbliżała się ostatnia noc. Marek wynajął mieszkanie tymczasowe w innej dzielnicy, niedaleko parku, do którego często chodzili, zanim wszystko zaczęło się psuć. Karolina spakowała rzeczy dzieci do dwóch walizek, nie zabierając żadnych zabawek z pokoju Ani. Zostawili wszystko, co mogło być związane z Leną, misie, rysunki, nawet pościel. Tylko Piotr wziął swoją poduszkę i koc, choć i tak oznajmił, że tej jednej nocy zostaje za nią. Sam?
Bez dorosłych. Tylko on i ona. Karolina zaprotestowała. Nie potrafiła sobie wyobrazić, by zostawić siedmioletniego syna w pokoju z czymś, czego nie potrafiła nawet nazwać. Ale Piotr mówił cicho, spokojnie, z taką powagą, że Marek nie miał serca go powstrzymać. Muszę tam być, kiedy ona będzie chciała odejść, powiedział. Jeśli mnie nie będzie, zostanie tu na zawsze. To nie były słowa dziecka. To było zrozumienie, bolesne, głębokie, jakby przez te tygodnie coś przeniknęło Piotra od środka, coś uczyniło z niego nie strażnika, ale świadka. W ostatnim momencie Marek przykucnął przy synu, objął go i szepnął. Jesteśmy tuż za drzwiami. Jeśli zawołasz, wejdziemy natychmiast. Piotr tylko skinął głową. Nie płakał. Nie trzymał się rodziców. Wszedł do pokoju, zamknął drzwi i zapadła cisza. Czas płynął wolno. Marek siedział z Karoliną w korytarzu, tuż pod ścianą, w milczeniu. Minęła godzina, potem dwie. Żadne z nich się nie poruszyło. W pewnym momencie z wnętrza pokoju dał się słyszeć odgłos jakby lekkiego śpiewu, melodyjny, dziecięcy, smutny. Karolina zadrżała, ale Marek tylko przymknął oczy. Nie wiedzieli, czy to Lena, czy Piotr. Ale nie weszli. Zaufali. O 5:00 nad ranem drzwi otworzyły się powoli. Piotr stał w progu, blady, ale spokojny. W jego oczach nie było już napięcia, nie było lęku. Tylko zmęczenie. Już jej nie ma, powiedział cicho. Karolina wybiegła do środka i przytuliła Anię, która spała głęboko, spokojnie, z delikatnym uśmiechem na twarzy. Po raz pierwszy od wielu tygodni. Nie rozmawiali o tym w drodze do nowego mieszkania. Nie pytali Piotra, co się stało. Nie chcieli wiedzieć. Marek zabrał dziennik Haliny, zdjęcia i umieścił je w metalowej puszce, którą zakopał w piwnicy wynajętego domu. Nie chciał, by ktoś jeszcze kiedyś je znalazł. Mijały tygodnie. Ania wróciła do dawnych zabaw. Śmiała się, mówiła o przedszkolu, rysowała słońca i kwiaty. Piotr nie poruszał już tematu Leni, ale w jego spojrzeniu wciąż było coś niezmiennego, cień odpowiedzialności, jakby na zawsze został po tamtej stronie. Pewnego popołudnia, gdy Karolina odbierała Anię z przedszkola, Marek siedział z Piotrem przy stole. Chłopiec rysował, jak zawsze. Tym razem była to łąka, dom i samotna postać stojąca na wzgórzu. Dziewczynka, ubrana w prostą sukienkę, z opuszczonymi rękami. Twarz miała spokojną, oczy zamknięte. Nad nią słońce. Na odwrocie kartki Piotr napisał. To była Lena. Ale teraz jest spokojna. Marek nic nie powiedział. Tylko pokiwał głową. W tej chwili zrozumiał, że wybór, którego dokonali, pozwalając synowi zostać tamtej nocy, był najtrudniejszą, ale i najbardziej konieczną decyzją w ich życiu.